Zbliża się uroczystość Wszystkich Świętych. W naszej tradycji tego dnia, a także w następującym po nim Dniu Zadusznym, Polacy licznie odwiedzają groby swoich bliskich zmarłych. Pandemia koronawirusa sprawiła jednak, że dotarcie na nekropolię, zwłaszcza dla osób starszych lub tych, które mieszkają poza Kielcami, może być utrudnione. Rejonowe Przedsiębiorstwo Zieleni i Usług Komunalnych przypomina, że oferuje usługi sprzątania nagrobków, jego otoczenia oraz ustawienia zniczy i wiązanek.
By skorzystać z tej usługi, należy na stronie internetowej cmentarzekieleckie.zieleń.kielce.pl wybrać zakładkę Kontakt z cmentarzem i za pomocą tego formularza zamówić usługę i wskazać konkretny grób.
Aby znaleźć dokładne położenie wskazanego nagrobka, należy w wyszukiwarce wpisać imię i nazwisko zmarłego oraz rok urodzenia i zgonu.
Usługa sprzątania grobu oraz otoczenia wynosi 120 zł. Z kolei koszt ustawienia znicza to 20 zł, a wiązanki 70 zł. Po wykonanej usłudze wysyłamy zdjęcie, by pokazać, jak wygląda posprzątany nagrobek.
Usługa sprzątania grobów oraz ustawienia zniczy i wiązanek wykonywana jest na wszystkich nekropoliach administrowanych przez Rejonowe Przedsiębiorstwo Zieleni i Usług Komunalnych. Na podstawie umowy z miastem Kielce są to cmentarze komunalne przy ulicy Kwasa, Ściegiennego oraz na Cedzynie.